Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od piętnastu lat, to jest chiński biznes, jest godzina, to już koniec pracy, jest piąta siedemdziesiąt siedem, wkrótce pracownicy kończą pracę. Nie wiem, czy pamiętacie, ci co podążają kanałem na pewno pamiętają, rodacy z Doliny Lotniczej, tam z okolic Rzeszowa, Jasionki i Mielca, założyli fabrykę tutaj niedaleko w Wuxi. To było rok temu, puściłem krótki, będę musiał poszukać e, e, linku. I robią części lotnicze, części lotnicze do foteli, części lotnicze do komponentów do siedzeń, części lotnicze. To, to, to nie są części lotnicze w sensie, że to są części lotnicze, które, e, <laughs> które latają samolotami. To są części lotnicze, które w gruncie rzeczy są używane do, do podzespołów, czy tam łazienki, nie łazienki, fotele. Nawet już nawet dokładnie nie orientuję, do czego tego oni używają, bo um, e, raz, no, na pewno tajemnica handlowa. Co ciekawe jest, pamiętacie, zaczynali z ośmioma maszynami, z dziesięcioma maszynami, teraz dwadzieścia nowych dokupionych centrów. W gruncie rzeczy na cztery maszyny, na cztery, na cztery maszyny przypada jeden operator, jeden inżynier, także no, praca wrze, wre, wrze, no wrzeje. I jest coraz więcej, coraz więcej zamówień. A dlaczego jest coraz więcej zamówień? No bo wciąż robocizna, jeśli chodzi o C N C i centra maszynowe w Chinach jest bardzo niska. Poza tym, no maszyny, no, kupując ma- maszyny Mitsubishi czy jakieś inne rodzaje, rodzaje maszyn, to jest, kosztuje masę pieniędzy. Ale na przykład kupując Haasy, czy powiedzmy imitacje Haasa robione przez Tajwańczyków, czy imitacje Kuboty, no to już można zaoszczędzić. To takie maszyna jedna, wynajem chyba takiej maszyny kosztował trzysta dolarów na miesiąc, ale zakup był bardzo tani, także udało się w gruncie rzeczy, udało się w gruncie rzeczy do, dosyć dobrze zakupić te maszyny, tym bardziej, że no, ekonomia nie jest naj, najświeższej młodości albo najmłodszej świeżości, stąd też łatwiej jest negocjować ceny, tym bardziej jak się kupiło dwadzieścia centrów nowych, no to na początku były używane centra, używali używanych i część i przenieśli dwie maszyny chyba ze Słowacji. Ale teraz już tutaj na miejscu sobie dokupili, dokupili wszystkie maszyny, które były potrzebne, tym bardziej, że kupić je tanio. Tutaj kolega jest, co robi wrzeciona, bo wrzeciona się najczęściej zużywają, te, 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 te wirujące do obróbki C N C. Stąd to jest naprawdę dobra lokalizacja. No i cała, całe zaplecze logistyczno-dostawcze, no bo w gruncie rzeczy i tutaj są walcownie, aluminiownie, wszelkiego rodzaju stale są dostępne pod nosem na, na miejscu, także wszyscy są dostępni, żeby wspierać ten biznes i ten łańcuch dostaw nie jest taki długi, także nic nie musi być wysłane statkami, samolotami, ani czekane w kolejkach. Po prostu jest na miejscu, jedzie się albo dzwoni się i wszystko jest praktycznie w promieniu półtorej godziny szybkiej kolei, także w promieniu pięćset kilometrów to można obskoczyć od rana przed południem, wyskoczyć przed śniadaniem, wraca się po lunchu. Także w gruncie rzeczy, w gruncie rzeczy dosyć, dosyć, dosyć fartowna inwestycja, dosyć mądra inwestycja. No zaczęliśmy ją od początku, od samego wynajęcia całej całej hali, całego magazynu składowego poprzez no, polscy, polscy biznesmeni są już bardzo mocno oblatani z tymi wszystkimi kaizenami i tak dalej. Ale ja, ja będąc tutaj na miejscu, więc nie musieli praktycznie w gruncie rzeczy marnować tyle swojego czasu, co ja wpadałem raz na jakiś czas i zrobiliśmy malutkie sprzątanie, kaizena, porządkowanie, czy ewentualnie podesłać księgowych, żeby zrobić audyt, bo czasami producent czy odbiorca chcieli zrobić audyt produkcji, czy wysłać informacje dotyczące fabryki. Stąd też bardzo interesujące i bardzo w gruncie rzeczy dobrze się złożyło, że to to jest bardzo blisko mnie, bo to jest w gruncie rzeczy w Wuxi i bardzo się cieszę, że udało się im pomóc. No a im się biznes rozwija, bo w gruncie rzeczy lotnictwo w Chinach będzie wchodziło powoli w stację, w stan, w stan początkowy, czyli co przez to mamy rozumieć? No oni będą się coraz bardziej rozwijać, czyli będą robić powolutku podzespoły do liniowców, do małych, dużych liniowców. Wciąż nie mają możliwości, żeby zbudować cały własny tam mały liniowiec z rzędu Airbusa trzysta dwadzieścia czy tam Boeinga siedem trzy siedem, ale, ale i powolutku będą wchodzić w podzespoły. No trzeba gdzieś zacząć. Także podejrzewam, że za jakieś dwadzieścia, trzydzieści, może pięćdziesiąt lat będą mieli jakiegoś własnego, własnego liniowca, bo to wymaga inwestycji czasu, ludzi, inżynierów, technologów, także to, to są potężne inwestycje. A w międzyczasie będą się uczyć. No już pracownicy będą się uczyć na technologiach europejskich, na technologiach amerykańskich, będą obserwować technologie, programowanie, wygląd części, kontrolę jakości, cały przebieg całego procesu, który w gruncie rzeczy nie jest łatwym procesem. Trzeba się dosyć mocno napracować przy tym wszystkim. I to jest fajna sprawa. Dużo mamy jeszcze przestrzeni, która będzie zabudowana. Planujemy włożyć piece wygrzewające do niektórych części, bo niektóre części na przykład takie są drobne szafty. Przy niektórych komponentach lotniczych to trzeba je wygrzewać w piecach, czy tam wypiekać w piecach. No i też trzeba popracować troszeczkę nad magazynem, bo magazyn jest troszeczkę, szczególnie narzędziówka jest troszeczkę porozwalana, także potrzebuje troszeczkę takiego bardziej ogarnięcia. Mimo że się ich uczy, mimo że się im e, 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 cały czas trenuje pracowników, to jednak w tych kulturach azjatyckich nie ma takiej, jakby to powiedzieć, nie ma zaszczepionej w gruncie rzeczy od, od, od jajka poprzez skorupkę, poprzez pisklę właśnie takiej, takiej nie znam, nie znam dobrego słowa, takiej podążania z systemami bezwładnie, czyli bez, bez nad, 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 nadzoru superwizora, czyli stosowanie kontroli jakości bez czyjejś kontroli nad sobą. Oni są tutaj przyzwyczajeni, zresztą w ogóle to jest taka kultura konfucjańska, że to jest kultura szefa, czyli zawsze szef wisi nad, na ramieniu i zawsze e, drze paszczę i, i pilnuje, żeby wszystko było. Także oni nie mają takiej odpowiedzialności, jak gdyby powiedzieć, to nie jest cywilna odpowiedzialność, to jest odpowiedzialność związana z konsekwencją wykonywania pewnych procedur. Nawet widzicie, jak są czasami niektóre części podzespoły wrzucone tak na, na chybił trafił, tak są w gruncie rzeczy jeszcze nie poukładane, ale, ale powoli się to zmienia. Zmienia się, bo zmieniają się też kultura, zmienia się też kultura i też zmienia, zmieniają się wymagania odbiorów, odbiorców. Coraz więcej podzespołów, coraz więcej odbiorców jest chińskich. Stąd też oni coraz więcej przestawiają tą kulturę i zapożyczają tą kulturę, albo inaczej po prostu stosują cały system kontroli jakości i konsekwentnego wykonywania części czy podzespołów taki, jak jest robiony u ich kooperantów, czy to na świecie, czy to w Japonii, czy to w Korei, czy to w U S A, czy to w Europie, bo dużo też części oni robią podzespołów do Europy. Tutaj na przykład są chyba części robione do, do składaka do któregoś z liniowców europejskich czy brazylijskich. I tutaj pracują panie ze względu na to, że no, w gruncie rzeczy panie, dokładność, dokładność operatorek, czy powiedzmy te, technolożek kontroli jakości, czy ewentualnie wykończenia jest bardzo, bardzo ważna, bardzo ważna, bardzo ważna, żeby nie, nie po prostu nie zaprzestać jakiejś tam części, nie zauważyć jakichś uszkodzeń w częściach, czy nie zniszczyć, czy nie doprowadzić do wypuszczenia części, żeby pasowały, żeby były spasowane. Stąd, stąd też, stąd też bardzo ważne są wykorzystanie właśnie technolożek pań, które wykonują, wykonują robotę. No jak widzicie, są już przystosowane, są nauczone do tej, do, do tej pracy, także te kontrolę jakości mają bardzo fajną. Podkreślam, to nie są skomplikowane części, to są proste części, to są części, które idą tam do e, jakichś komponentów wnętrza, bo w gruncie rzeczy wnętrza się teraz wykańcza i robi w Chinach. A e, co jest ważne, e, ten, ten cały, e, jak to się mówi, cały łańcuch dostaw, który na przykład przylatuje pusty Airbus czy przylatuje pusty Boeing, no to jest na miejscu doposażony w siedzenia, we wnętrza, w tam wszystkie podzespoły, gdyż to jest taka wartość nisko dodana, czyli tak nie trzeba żadnej specjalnej, żadnych potężnych, wysokiej klasy specjalistów technologii inżynierskiej, rakietowej. Także takie drobne fabryczki mogą sprostać właśnie tego typu zamówieniom, czy to takie jakieś drobne widgety, czy jakieś drobne komponenty, które składają się na większą część struktury. Mm, grosz do grosza i zrobi się kokosza, także te małe komponenty zbierają się, bo to jest duża, mm, duża ilość komponentów. Taki sa- samolot ma naprawdę, naprawdę. Ja widziałem kiedyś B O M siedem trzy siedem czterysta Boeinga, to tam było prawie, prawie ponad półtora miliona części indeksów, także to jest niesamowita, niesamowita ilość komponentów, które musi być wyko- wykonana, żeby skończyć taki samolot. No i tutaj e, widzicie, panie sobie bardzo dobrze radzą z tego powodu, że panie technolożki mają cierpliwość, to jest raz. Dwa, no, są na pewno lepszymi pracownikami ze względu na to, że są dokładniejsze, są dokładniejsze i nie wiem, czy to jest jakaś wrodzona, e, wrodzona umiejętność, czy po prostu potrafią wyłapywać większe uskoki w jakości, czy tam uchyłki w jakości, stąd też są bardzo cenione. Zresztą, czy jak się pójdzie do iPhone'a, czy jak się pójdzie do Apple'a, czy się pójdzie do T S M C, T S M C, to wszędzie widzi się panie na takich właśnie kluczowych stanowiskach w kontroli jakości, bo one sobie najlepiej dają radę z tym wszystkim. Bez nich na pewno by się to nie udało. No, rynek lotniczy jest dosyć wymagający, raz, że jest jakość jest ważna, poza tym są ogromne kolejki, żeby odebrać samolot. Ostatnio nawet słuchałem w newsach, e, chyba Xinhua mówiła, że ze względu na podatki oddali dwa samoloty Xiamen Airlines. No oddali te samoloty, ale, no, ale byłyby za drogie, no bo prawie dwieście procent czy tam sto pięćdziesiąt procent podatków, taryf importowych. Ale teraz to trzeba czekać na samoloty po pięć siedem lat. Także to nie jest tak hop siup. No i szybko te samoloty wyrwali Malezyjczycy. Także z tego, co słyszałem, to Hindusi, Malezyjczycy i chyba Singapur będzie przejmował te zamówienia, które będą obłożone taryfami. No ale, ale jak widzicie, zamówienia wciąż idą, czy taryfy są, czy taryfy nie są. To są przede wszystkim takie części, które są związane z częścią consumables, czyli one się zużywają. Pasażerowie latają, części się niszczą, części się zużywają, szczególnie części wnętrza, bo wnętrze jest w gruncie rzeczy eksploatowane dosyć mocno przez pasażerów, szczególnie na krótkich liniach, na krótkich przeskokach taki samolot potrafi wykorzystać czasami trzy cztery skoki i cztery, trzy cztery grupy pasażerów po, po sto pięćdziesiąt czy tam po sto siedemdziesiąt osób, no to się uzbiera trochę, także to się wszystko na siebie nakłada. Tyle na tyle. To jest Chiński Biznes, mam na imię Jarek, dziękuję i pozdrawiam Polaków na świecie i wszechświecie. I tyle na tyle. Do usłyszenia. Serdecznie dziękuję za podążanie kanałem i miłe komentarze.